Cyclops inbound.
Tak.
Siemano, z tej strony HeroStylePL. Dzisiaj pogramy w grę Gotham City Impostors. Jest ze mną mój kolega.
Tak.
No.
Tak, jestem.
No dobra, jest.
<laughs> Rafał Play Games P L.
Dobra, czyli możemy zaczynać.
Tak. Jeszcze zobaczę, jakie mam tutaj bronie.
Zapadła cisza. Zapadła cisza.
Tak, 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 tak.
No.
Yy, tak, w ogóle polecamy tą grę, jest bardzo fajna.
Tak bardzo, bardzo, bardzo fajna.
Jeśli ktoś chce sobie postrzelać.
Tak bardzo, bardzo, bardzo fajna.
Tak, jeżeli ktoś chce sobie postrzelać do różnych osób, to polecamy.
Do różnych, różnych Batmanów i Jokerów.
To polecam.
I tutaj są, jak widzicie, są moje zestawy broni. Nie są jakoś tak hardkorowe, ale ja sobie zmieniam często, więc nie, wy, nie wyglądają dobrze, ale naprawdę mają, mają moc.
Tak. Też, też nie mam, ale ja mam e, pistolet w różowe kropeczki, znaczy w różowe, w różowe, w czerwone, czarne kropeczki.
<laughs> Tak, dobra.
Różowo-czarne, zielone kropeczki, tak.
Patrzcie, to jest konto Rafała Play Gaming kropka p l, a to jest moje. Jak widzicie, mam już siedemdziesiąty level, ponieważ dużo grałem w tę grę. Jak widzicie, dwadzieścia osiem godzin spędziłem. <laughs> Trochę dużo, ale najważniejsze, że grałem.
Tak.
Coś nas dzisiaj nie chce dołączyć.
Niestety. A jeszcze siedem minut, siedem sekund zostało, kurde.
Niestety. siedem sekund może nas dołączą.
Może.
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 Dołączy, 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 dołączy.
Nie!
Nie, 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 nie.
Nic, nic.
Ra, ra.
Widzisz, nikt, nikt nie chce w to grać.
No, właśnie.
Niedobrzy ludzie.
Niedobrzy ludzie.
Nie wiedzą, co jest fajne, co do, co fajne, co, co fajne, fajne.
No, jeszcze nas wywaliło z tych, dobra. E, jak widzicie, Rafał ma jakąś serduszkową kartę. A moja znikła.
Tak.
A ja mam gościa, który...
Kurna, no co się stało? Czemu mi nie chce dodać do mecza?
Nic się nie stało!
Meczu, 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 meczu.
Nic się nie stało. Dobra, dołącza nas. Wido- Drodzy widzowie, zaraz będziemy na planszy.
A to są moje postacie, hehe.
Tak, bardzo super.
Bardzo fajne.
Bardzo fajne.
Choć nie widzisz, są bardzo fajne.
Tak, bardzo.
Bardzo fajne, choć nic nie widzisz. Choć nic nie widzisz, są bardzo fajne. Tak.
Ani dziewięćdziesiąt P G.
No.
Dołączamy. Jest, dołączyliśmy. Drodzy widzowie, jesteśmy na planszy. Możecie podziwiać tą piękną grę. Dosłownie za niedługo. Jakieś dziesięć sekund.
Za kilkanaście sekund.
No.
Dokładnie.
No, no właśnie.
Dokładnie za, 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 nie wiem.
No. Rafał, weź sobie trochę podgłośnij, bo cię słabo słychać.
Nie mogę.
Spoko, dobra.
Nie mogę sam, wiesz.
Pogramy sobie to, tym zestawem broni.
Jako Jokerzy.
Nie, jako Batmani.
Tak? Mnie włączyło chyba do innego w ogóle świata.
What the fuck? Wy ty fy?
Czy my jesteśmy w innym?
Ty jesteś w ogóle ze mną?
Nie.
Mnie dołączyło na jakąś planszę, gdzie jestem sam i jakiś dwóch gości. Dobra, my sobie tu pogramy.
E, tak.
Niestety wystąpił Bóg i e, dołączyło nas do innych plansz, więc chwilę pogramy tutaj, możemy zaraz pograć
Mnie wywaliło serwa.
spoko, a ja gram z pierwszymi levelami.
Tak. To weź wyjdź.
Matko.
Weź wyjdź, Hero.
Czego? Nie, nie wychodzę. Chcę pokazać widzom moc tej gry.
Weź, człowieku.
Matko. O, Adi. Fi Violet to join the game.
Dawaj, hello.
Hello, no, hello, no. Cześć, cześć, cześć. No gdzie oni są? Co za barany. Dobrze, y, to ja wy wyjdę i do, pogramy sobie razem z Rafałem Play Gaming kropka p l.
Tak. Tak. Mhm. Na pewno.
Link do, je, link do jego kanału będzie w opisie.
Może.
Może, może.
Mhm.
Dobra, jesteśmy w party.
Nie, nie wiem.
Tak, jesteśmy. Dobra, biorę Play Now, Team Deathmatch i czekamy znowu.
Ja nie mogę, to tak.
Chłe, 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 chłe. No, więc już jesteśmy. I teraz znowu musimy czekać.
Ej, patrz, jaką mam fajną kartę.
No, serduszko, a ja, ja mam gościa.
Jeszcze nie zmieniałem jej w ogóle.
Zer...
Ja, jakiegoś ziomusia z koroną już.
No, no właśnie, ta korona to symbol i mam jakiegoś szpacia, który podaje e, kab... który podaje hot doga, a ten hot dog ma otworzoną buzię. Spoko. Czyli piątka.
Aha, spoko.
Spoczka, dobra, spoczka. A Rafał, Rafał ma jakieś dwa banany z jakimiś rękami.
Złutaśka.
O matko.
Dwa banany. O matko.
Chciałem, po, chciałem powiedzieć krasnoludki, przepraszam.
E, moim wrogiem, znaczy tam jak coś.
Twoim nemezisem jest...
Ty. Nemezisem, tak.
No. Przeczytaj, moim jest Red...
Andrzej Konikola.
A moim jest Red de... De... December.
Tak.
December. No szybciej. Akurat tak się nam trafiło, że jak nagrywamy, to nam nikt nie, dołą- nie dołącza. Musimy, musimy czekać i w ogóle.
Tak.
No dobra, dołączajcie nas! Jezus!
Wywaliło nas, no co za...
No. I to mam, i to, i ludzie mają to oglądać. Skandal.
Tak. Ludzie mają oglądać, jak my się stresujemy.
Jak my się stresujemy i próbujemy wejść na planszę.
Tak.
I w ogóle chyba nas gdzieś dołącza.
Tak, zmęczeniem.
Tak.
Ale patrzcie, mam zarąbiste bronie, hehe.
No.
Wy też patrzcie, hehe.
Ja, ja też mam, ja też mam zarąbiste bronie, ale tylko te...
No. Hehe, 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 hehe. Tak.
Jak widzicie, to jest jakiś koksu.
Ta, level czterysta, hehe.
No dobra, ludzie, dołącza nas, ludzie, będzie...
<laughs> Czemu mam tylko F P S-a, ludzie?
No dobrze, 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 dobrze,
Dobrze, dobrze, dobrze, tak. Ty mówisz dobrze, dobrze, a mi się w tej gra wiesza.
dobrze. Spoczko, minie.
Dobra.
Dobrze, gramy!
Um, znowu nie jesteśmy razem. Znaczy jesteśmy, ale przecież
A, daj, daj, a, jesteśmy przeciwko.
jadę się, bo jestem lepszy, hehe. Nie chwalą się, hehe, hehe, hehe.
O, kill assist. A to bym heada zaliczył, spoczko. O. Gdzie tu jesteście?
Matko, czemu ja tak podstępnie mówię, tak nie.
<laughs> O, o kurde, ale mi laguje od nagrywania.
Tak. Lecimy! Sparta! Gdzie on jest? Mhm. Sparta.
To może ty, to, to może ty mnie widziałeś? Bo ja widziałem jakichś dwóch gości, którzy szli. O ja! No nie.
Cześć.
Kurde!
<laughs> Dedłem cię.
Kurde! Jesteś gościem z wąsami, nie lubię cię. Drodzy widzowie, oto, oto przykład ham, hama.
Weź, nie stresuj. Ziomuś, was się nie stresuj.
Jaki ziomoś, nie jestem ziomoś. Ten hero, ten hero style.
Hero, hero. Tak. Ale weź się nie stresuj.
No co za... Jaka... Ja nie mogę!
Dobra, weź się nie stresuj.
Gdzie go bądź?
Nie.
Gdzie go bądź?
Bo za bardzo przeżywasz.
Słabo, słabo mi idzie. Komuś na łeb nadepnąłem. No nie!
Kila, to jest
<laughs>
Dedłem. Mm.
Dedłeś mnie?
Nie, ciebie nie, bo nie no, nie no.
No dobra, idziemy z innym zestawem broni. Pewnie zauważyliście. Zaraz tu wszystkich dedniemy, spokojnie. Dopiero się rozkręcam.
Nie!
No co za...
Chuda mnie dedła.
Co za...
Tam chudy.
A ja już ciebie nawalałem chyba, wiesz? We are the champion. Ja nie mogę, ale mi laguje, jak strzelam. O lol, naprawdę.
Matko, no i jest.
No wybuchaj no! No kurde.
No i dedłeś mnie.
Jedź! O!
Nie, nie lubię cię. Zadaję się z tobą.
No nie. Tam jest Adi! Adi, Adi, Adi!
Nie Adi, żaden Adi.
Adi! Jesteś, masz nick Adi, więc mówię na ciebie Adi. Będę mówił, jak chcę.
Mam...
I nie...
E, gdzie mnie tutaj będziesz stawiał bomby? Ej, no to był chamski.
Yeah. Właśnie dedliśmy naszego Rafała Play Gaming. I on właśnie tutaj szedł.
A, tutaj się schowałeś.
Zajdzie mnie...
Potworze. Bez duszy.
O matko!
O, no weź.
<laughs> Znowu!
Ach, dedliśmy.
A tak.
O tak, o tak.
O tak, o tak.
Kurde, ale mam słabe staty. Przepraszam was bardzo za to.
Tak. Przepraszam ich, że nie umiesz grać.
Brr. Ty nie umiesz grać chyba.
No chyba ty.
Ojo! Jaki znosek udadłem? Łe, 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 łe. Dzisiaj mi wyjątkowo nie...
Ale cię dedłem z noża.
Dedłeś mnie?
Wyjątkowy. Tak, z noża.
O matko, ja miałem laga, ja sobie idę, idę i w pewnym momencie nikam nie...
Tak, na pewno miałeś laga, po prostu nie...
Naprawdę! Mogę ci później, mogę ci później wysłać to nagranie, albo sobie obejrzysz sam.
Z tobą.
Obejrzysz, obejrzysz sobie sam i zobaczysz, jaki lag był.
Gdzie to jest? Chcę przeżyć.
No to. Nie, nie przeżyjesz, nie.
Ja lubię tej kobiety. No, stanęła mi na głowę, no to za...
<laughs> Brawo. No co za...
Mam najgorszy... Nie.
Ja...
Jestem przedostatni. Nie.
Zobaczcie, on ma jeden H P!
Czemu ci na głowie stanąłem?
Jaki? jeden H P ktoś miał.
Ja ci na głowie stanąłem.
Chciałbyś.
Zabiłem cię, hehe, hehe.
<laughs> I umarłeś.
A teraz będę się podle śmiał, hehe, hehe, hehe.
To cię śpiej, he, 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 he. I miałeś piętnaście H P, jak mnie zabiłeś. He, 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 he. O nie, ja mam takie słabe staty.
Gdzie ty jesteś?
Kurde! No co to się dzieje, no?
Kill. Asystę miałem jeszcze.
Poziom czterysta. No, dzięki. O matko.
To oni ciągle się wtrącają się.
A mi coś nie idzie, naprawdę. Przepraszam was za to bardzo. Piszcie w komentarzach, co mam was zrobić, co mam w nagrodę, znaczy, co mam zrobić w zamian. Za to, że źle mi poszło. A ja! No co, co? Tylko na mnie, nie?
Kurde. Niepotrzebnie tu wpadłem.
No.
Przerywa ci. Coś.
Eee, lagi są. Wii, mam kamerkę. O, ja tu leżę.
Ale zabiłem.
Jaki sweetaśny. Jaki sweet, jaki sweet.
Nie wiedziałem, że to chce trafię.
Jaki sweetaśny leży sobie tutaj. <laughs> Jaki fajny.
Już stała się.
Chyba, chyba mnie, wywaliło mnie.
Hero. Hello.
Wywaliło mnie. Wywaliło mnie.
Tak.
Wywaliło mnie.
A teraz będzie krótka przerwa techniczna.
Tak.
Krótka przerwa techniczna, przez którą wyłączamy nagrywanie.
Dobrze. Żegnamy się na chwilę. Cześć. Dobra, witamy po przerwie. Mieliśmy drobne, do, drobne problemy techniczne, ale powróciliśmy. Rafał znowu niestety jest w przeciwnej drużynie, ale jakoś przeżyjemy. Rafał.
Rafał. O kurde. Co się stało? No nie no, kurczę. No dobra, no to żegnam się z wami, lajkujcie, subskrybujcie, bo to naprawdę pomaga i motywuje do nagrywania następnych odcinków. Dobra, żegnam się z wami, cześć.